dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ruszyli! Piątka z żołnierzem się rozpoczęła.
Bardzo się cieszę i gratuluję, że postanowiliście przebiec piątka z żołnierzem, pięć kilometrów z żołnierzami. To jest bardzo, bardzo dobry pomysł. Bardzo się cieszę z tej formy świętowania sto drugiej rocznicy wielkiego zwycięstwa Wojska Polskiego nad nawałą bolszewicką. Tu przy Warszawie, niejako na Wiśle, ten, ten cud nad Wisłą dokonał się dzięki właśnie takiej postawie, heroicznej postawie naszych przodków. Dziś też przed nami wyzwania, przed Polską wyzwania, ale stawiamy czoła tym wyzwaniom dzięki temu, że zwiększamy liczebnie Wojsko Polskie, a żeby żołnierze Wojska Polskiego byli przygotowani, dobrze przygotowani do obrony ojczyzny, a muszą wykazywać się tężyzną fizyczną, ale w ogóle tężyzna fizyczna jest ważna dla każdego, więc jeszcze raz dziękuję za to, że postanowiliście wziąć udział w tym biegu. Jest z nami pan Marcin Lewandowski, wybitny zawodnik, żołnierz, mistrz. Bardzo dziękuję, że zdecydował się pan, żeby przebiec piątkę z żołnierzem. Jest też pan Jakub Krzewina, bo wiem, że jest, a więc też bardzo się cieszę z jego obecności. Pan Marcin Lewandowski to utytułowany zawodnik, lekkoatleta, wybitny.
Powodzenia na trasie. Macie do pokonania dwie i pół pętle.
Wiele zwycięstw osiągnął, ale chciałbym też przypomnieć finisz pana Jakuba Krzewiny z Birmingham z dwa tysiące osiemnastego roku, ta ostatnia zmiana cztery razy czterysta.
Liczymy na jak najlepsze rezultaty i dobrą formę na mecie. Powodzenia!
No niesamowite, niesamowity i rekord. A więc życzę, żebyście swoje rekordy życiowe poprawiali, właśnie biegnąc tu, biegnąc z okazji, z okazji tej wielkiej wiktorii warszawskiej sprzed stu dwóch lat. Jeszcze raz gratuluję, myślę, że wszyscy będą zwycięzcami. Miejsce jest nieważne, ważne jest ukończenie tego biegu. Życzę powodzenia.